Siema. Z tej strony Sett w stanie krytycznym, bo dzisiaj gramy full crit one shot setem pod dwa autosy, jedna śmierć. E, mój botlane już zaczyna zabijać M F-kę przeciwną, co jest dosyć crazy. W ogóle znowu jest Elise na supporcie. Nie wiem, coś dużo tych Elisek ostatnio, muszę przyznać, supportowych, ale może jakaś nowa meta koreańska? Może sam powinienem tym zagrać w sumie. To brzmi ciekawie, już chyba kiedyś ten grałem na main koncie, w sensie na main kanale, na Y T, ale E, grałem troszeczkę inaczej, w sensie też grałem pod full A P, ale pamiętam, że grałem inne runy. Nieważne, ale taki Dark Harvest e, Elisek e, na supporcie może warty przetestowania jest, ale to później, teraz gram full crit setem, mam w runach press attack. E, plan jest taki, żeby właśnie kogoś zabić na e, stuna, autoatak, Q, autoatak. W sumie nie kogoś, każdego, nie? Zacząłem z Doran shieldem, żeby nie mieć przypału na linii, ponieważ ona gra Ignite'a. E, będę miał jakieś wczesne prio w miarę. E, Okej, ona chyba popełniła błąd. Gitara, ona też gra... E,
The test of good manners is patience.
e, ona też gra... Jak to się nazywa? Conquerora, nie Graspa, więc nie ma gościu takiego wczesnego, silnego early. Musiałem tutaj flashować, ale on zignite'ował, więc... E, o kurde, chyba duży błąd, co? Chyba bardzo duży błąd popełniła, rzucając we mnie E swoje. Jestem pingowany przez mój team. Ciekawe. No nie wiem, ziomek, ziomek używa E we mnie? Tak. O, tak po prostu. Bardzo ciekawe. Zobaczmy, od czego bym chciał zacząć. Jakiego crit itema? Wydaje mi się, że e, będzie to... Może to? Dobra, może kolektor jakiś. Jeszcze nie jestem zadecydowany. Trzeba przyjrzeć się itemom, tylko zaznaczmy. Um, a może w ogóle nie zaczynać od kryta, tylko lethality i później kryt. Chociaż to brzmi głupio, lepiej od razu kryta. Hmm, dobra, szybka analiza. Gdzie tu jest zakładka kryt? Tutaj. Czyli tak, co, co by było najlepsze z tych itemów? No, chciałbym na pewno mieć Infinity i chciałbym na pewno mieć Shield Bowa gdzieś w tym buildzie. No to chyba zacznę od kolektora, no nie widzę nic lepszego. Zmisowałem kanona, nie? Zmisowałem kanona. Okej, zrobię coś takiego, bo...
Patience is what separates good fighters from
O Boże, klasyczny jungle diff, no ja nie żyję. Na szczęście nie kastowałem T P K, więc... That's fine. Tepnę się na wave'a. Mogłem się spodziewać, że enemy jungler to faker. Nie pierwszy, nie ostatni raz takie coś się dzieje. Ale spoko, spoko, teleportujemy, nie? Ja już lecę. Ja już lecę. E, może nawet nie dam jej dopuszować, to by było fajne. Dobra, no dopuszować jej dam, ponieważ no nie będę tankował tego całego wave'a raczej. Ale ona straciła te castery. Chociaż w sumie jakbym przytrzymał tutaj tego wave'a. A, przytrzymam tego wave'a, co mi tam, nie? Puszować tego i tak nie mam w planach. O kurna, ale jestem głupi. A jednak nie, dobra, git, git, git. Myślałem, że to Wszystko jest idealnie przekalkulowane. Wszystko jest idealnie, przeka- idealnie przekalkulowane. Mm, Kamilka się cofnęła, no wiadomo, jak przyjdzie tutaj Sett, nie Sett, Xin Zhao, no to nie ma większych szans. Trade był dobry, ale do czasu. Do czasu. Mm, tylko mam nadzieję, że zdąży jej się kanon rozbić. To by było idealne. Uuu, świe- świetnie.
Precision is the only
No świe świetnie to wszystko jak na razie wychodzi. Ona straciła mnóstwo H P na tym trade'zie. Straciła kanona razem z expem, więc to też jest ważne. Ja głównie patrzę na to, czy za expem ona traci, nie? No bo prawda, prawda jest taka, że to ma największe znaczenie w tych trade'ach. E, przypuszczam, że tutaj znowu będzie Xin Zhao. Niestety nie do końca wiem, co na to zrobić. Mm, chciałbym to po prostu przepuszować, ale przypuszczam, że po prostu umrę, e, jeśli nie zdążę, więc staramy się, puszujemy, nie? Okej, przepuszowałem. No ona będzie frizować, no bo ona wie, że tutaj jest ich dżungler. To jest tak smutne <laughs> życie. Ho, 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 ho. Aż mi butelka z wodą spadła. Dzięki Bogu, że ją zakręciłem. Pijcie wodę, nie? Pijcie wodę. Drink water. Siema, byku, bijemy się?
Patience isn't a virtue. It is the virtue.
Okej, może być. Warto na tym secie używać dosyć często W w takich momentach, gdzie wiesz, że przyjmiesz damage. Nawet jak nie zadasz jej za dużo. No patrz, teraz i tak bym nie użył tego, a... Dobra, no ja, ja tam nie będę ym, ingerował w co, jak oni zintowali na tej rzece. Ja tu jeszcze prawdopodobnie umarłem. Żegnaj. Eee, no, takie życie, nie? Takie życie. Xin Zhao drugiego killa uzyskał. Chciałem na executa iść, ale się nie udało. Chciałem na executę. Jak na razie dwa D D od Xina. Jak na razie, no, stabilnie, stabilnie. Plus jest taki, że zdobyłem First Blooda, przez co mamy e, do butów jeden jakby ten, jak to się mówi? Nawet nie wiem, jak na to mówi. Checkpoint? Będę mówił na to checkpoint, powiedzmy, bo nie wiem jak inaczej. Nie wiem, jak inni na to mówią. Ale to w trakcie sezonu wszystko wyjdzie, nie? Wszystko wyjdzie. E, czy ona się tutaj cofa? Przerwę jej recall, jak najbardziej. E, ziomuś nie będzie za darmo się cofał, nie na mojej warcie. Okej. Nie jestem pewien, czy on będzie, czy ma już teleporta, żeby móc teleportować, czy nie. Dlatego po prostu przepuszuję i e, może, może nawet na dive'a się skuszę, jeśli tutaj będzie, ale nie ma jej tu. Ona tepa. Straciła kanona, więc jak najbardziej spoko, nie? Jeśli ona tutaj we mnie się wbije, to też ma przypał. Kurde, nie, nie, nie miałem jak jej dziabnąć, ale that's fine.
Stay here.
Żegnaj, żegnaj ziomek, no... Koleś nie do końca docenia damage mojej postaci, mam wrażenie. Sett jest bardzo silny w early. Muszę patrzeć, gdzie Xin Zhao będzie schodził. Xin Zhao na midzie się bije, okej. No to nie będzie go. Ja po prostu przepuszuję.
O, umarł, ty, idealnie, idealnie, mogę sobie przepuszować bezproblemowo, kupić, no, Cloak naj, jest najgorszym itemem prawdopodobnie w tym buildzie, jak musisz po to się cofnąć, ale no trudno? No trudno. Może akurat, oj, nie mam full H P, może akurat na tych piętnastu procentach uda się skrytować Wirli, nie? Kto wie, jeśli krytnę i to będzie ten drugi autoatak, ten taki, wiesz, silniejszy, no to gościu e, dostanie dosyć sporo obrażeń. Sporo, no, jakby to go rozłoży na łopatki. Mamed Kalidów, jedna bomba czyku pod żebro. Tylko muszę go znaleźć. W ogóle mamy już siedem różyczek. siedem różyczek, niezły checkpoint. No ona ma zero defensywy. Niestety, a skrytowałem creepa. Jakby to był na niej kryt, to by dostała z trzystu obrażeń. Ale to był kryt w creepa. Lipa, lipa. Ale dobra, no um, widzę, że ona nie jest i tak w sosie, żeby się bić. Wiem, że tutaj będzie iść przeciwny team, no to... No nie wiem, czy to przeżyje. No najwyraźniej przeżyłem, no straciłem dużo H P, tylko czy będą chcieli mnie dejwować? O, klasik. <laughs> Czyli rozumiem, jak to jest. Top lane. Pamiętacie, jak mówiłem, że jestem często gankowany na poprzednich filmach? Nie uwierzycie, że kto był na topie. Ale to tylko na tym koncie. Ja przysięgam, że jak gram na innych kontach i tak się nie dzieje. To tylko to konto jest przeklęte. To tylko to konto jest, yy, ma klątwę. Czy ja tam mam teleportować do walki? Wydaje mi się, że mógłbym. Dobra, jadę, nie? Walczymy. Lecę.
An enemy has been slain. An ally has
Okej, tego pająka mam. Um, tutaj no więcej już raczej nie upichcę, także nie będę nic szukał, po prostu pójdę w topa. No pająk zabity, chociaż tyle. Mogłem chyba podejść na mida, ale no nie mogę też za dużo czasu tracić. Kurde, ale że i jungler, i support tym razem byli na topie, to jest no zatrważające, zatrważające. Ciekawe, jak ona szybko tutaj wróci, chciałbym wiedzieć, ale chyba się nie dowiem, nie? Bo template wygląda... O, tutaj ktoś jest, tutaj jest enemy, no właśnie, support. <laughs> Ja, P D, ci ludzie to nie ma... <laughs> Ci ludzie to nie mają wytchnienia. Ci ludzie to nie mają wytchnienia, no nie udało mi się go zabić, ale czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz? Ej, ja, to, to nie jest normalne. To nie jest normalne. No to nic, no to klątwa, nie? No to klątwa. Granie jeden versus trzy. Jak to tak może być w ogóle? To jest niewiarygodne. Niewiarygodny skok Adam Małysz. Cóż za skok. Enemy team robi skok na topa, nie? Dobrze, chociaż mamy dwa Drake'i w zamian za to, więc spoko. Ale kurna, ona wzięła cztery plate'y. Cztery, bo ma... A, bo mają sześć Void Groupsów, no oczywiście. Ale no kurde bele.
Turret has been destroyed.
Okej, no umarła, ale wzięła first turreta, także lipa dosyć. Ale no ciężko, żeby nie wzięła, to jest, no to jest tak smutne, nie? Jeden versus trzy linia, gość bierze całego tureta, bo jeszcze enemy jungler wziął wszystkie Void Grubsy. No tragedia, nie? I Bogu winny Sett, Bogu winny Sett. Nic nie zrobiłem, żeby takie rzeczy mi się działy. A ja patrz, jak muszę się męczyć z tym turetem. Też bym go chciał zone-shotować, ale kurde, nie mam dziesięciu Void Grubsów. Dobra, no na szczęście wziąłem i tak sporo plate'ów, więc nie narzekam, a ona nie ma jeszcze całego itema.
Winning means being better.
Yy, przy okazji, no, ciekawa interakcja, jeśli przyciągniesz Kamilkę z E, ja powinienem stąd uciekać, jestem niemalże przekonany, że dostanę tutaj zaraz ganka, nie? No może bym ją zabił, ale dostałem ganka. Ciężko nie dostać ganka w tym świecie pełnym człowieku, złych ludzi. Dobra, bierzemy tabiki, ponieważ widzę, że będę musiał często uciekać od ganków. <laughs> Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Jeszcze, no, musimy zabezpieczyć jednego obiektywa, ale kurna ludzie, to jest prawdziwe życie? Yy, ja pójdę na bota. Herald wstaje za minutę, spinguję to mojej drużynie. Dosyć ważne to będzie. Okej, czy ona wygrywa? No chyba... O kurna, nie trafiła E moja Shyvana, ale powinna wygrywać. Dobra, nice. Dzięki Bogu. Problem w tym, no, że Kamilka jest nafidowana teraz. Kamilka jest dosyć nafidowana. Czy to moja wina? No powiem ci szczerze, że tak. Jest to stuprocentowa moja wina. Umarłem pięć razy jeden na jeden. All me. Ale e, ona nie ma teleporta. Tutaj ktoś będzie musiał przyjść. Za trzydzieści sekund jest... Dobra, jednak tu jest Yone, ale z Yone to raczej to będzie ktoś jeszcze, nie? Tylko pytanie kto? Nie będzie tu Xina ani Eliski, bo widzę ich na midzie.
Your team has destroyed a turret.
Kurna, muszę chociaż raz skrytować, nie? Nie skrytowałem ani razu w tym fajcie. Ile mam? czterdzieści procent? A. Jak na piętnastu się spodziewałem, że nie skrytuję ani razu, tak na czterdziestu już szkoda, że nie krytuję. Ale to jest ta kwestia szczęścia. Może jakieś żelki są? Może na mida podejdę? No w sumie jest za trzy sekundy Herald, który jest bardzo ważny. Ale no... Dobra, idę, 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 idę. Ten Herald jest bardzo ważny. Jak stracimy bot tureta, to jest yy, uczciwa cena. Uczciwa cena jest yy, Herald za, za bot tureta. Dobra, mam jednego, jedziemy w tą. No i wszyscy nie żyją, nie? Wydaje mi się, że ten bot turret jak najbardziej uczciwa cena, bo my będziemy mieć ulepszone buty. Dokładnie. Jak widać, mamy teraz te triumfanckie i mogę od razu sobie kupić nawet... A nie, jeszcze nie mogę, bo nie mam dwóch itemów. Ale będę mógł sobie kupić te lepsze, więc y, warto było tutaj podejść. Szczególnie, że te buty to na całą grę będą y, dobre, nie? A taki, te, te, ten bot turret, no to... No taki zastrzyk gotówki, ale to jest trzysta golda, nie? To nie jest nic yy, ogromnego, raczej tylko takie grosze. Ty.
Dobra, no macie go. Zintował kolega. Chciał się ze mną bić, no ja nie miałem ulta, to prawda, ale ani wave'a, żeby go zestunować, ale miałem mój team. W sensie i tak go prawie w sumie dziabłem jeden na jeden, ale jak tu jeszcze był mój team, to tym bardziej. Yy, ale dobra, no ja zgarnę to. Nie wiem, czy się nie cofnąć. Sprz- nie, nie, nie stać mnie nawet. Chciałbym sprzedać shielda. Uuu, trzy różyczki, god damn. To jest dobre. Atak Han za dwie minuty. No ja z nim nie wygrywam niestety na ten moment. Potrzebowałbym mój drugi item, dlatego się cofnę. Drugi item, jednak Kamilka na Trinity jedenastym levelu z Ignite'em e, jest dosyć silna. Jeszcze ja nie mam full H P, dlatego kupię to i idę. I co, teraz te butki chyba. Na szybko sobie strzelę te buty, one są spoko. A po butach... Um, po butach, po butach Infinity Edge. Moja Samira nie żyje. To nie za dobrze. Się zgubiła mm, troszeczkę na tym midzie. No dobra, no to ja podejdę w takim razie. O kurna, szwa stary. Co on od Janie Pawla? To nie wiem, ale ja tą M F-kę od tyłu zamknę. Nawet nie będę musiał, bo ona... Siema, stary. Ty leżysz, yy, dawaj tego noba. Dobra, ja go, ja go złapię na stuna po prostu. No, szkoda, że nie udało mi się tego sksuć, ale no dobra, nie? Nie będę narzekał. On bierze tier dwójkę stopa. Ten Jone to widzę, że tylko split pushuje. No to nie jest złe, bo mają sześć Void Grubsów i dostają tysiąc golda. Jakby on jest tak bogaty, <laughs> będzie miał trzeci item koleś. Dobra, musimy dobić to i w sumie to wzięliśmy prawie trzeciotierówkę, więc spoko. O kurna, ona umarła od niego. Kiedy atak Han jest za trzydzieści sekund, stary. Nie za dobrze, nie za dobrze. I ja tam biegnę. Żeby ten jeszcze nie umarł. Dobra, kurna, dzięki Bogu, nie? Mamy atak Hana za... A czy on jest u góry? A on jest u góry. A, na mapie się wyświetla, nawet nie widziałem, przecież jest na mapie tego. Jest na mapie żółty znaczek. O kurna, do, do, dobry ten hook. Wyborny wręcz. Poświęciłeś się, ale było warto. W ogóle jak dużo on się leczy, ten gość. Czy oni robią atak Hana? Nie, M F K solo nie robi, nie ma opcji. Chyba jest, no, nie, nie jest ona chora na głowę. Dobra, no wiadomo, atak Hana trzeba zacząć. Ja biegnę tutaj tą M F-kę dobić. Nice'u. Kurde, my z tą Shyvaną to wszystkich tutaj łapiemy. Jak leci. Nie wiem, czy ten ziomek to troszeczkę sobie nie przesadził. Leciutko sobie chyba przesadził, no dobra. <laughs> My biegamy po mapie z tą Shyvaną. Ja plus mój smok. Wszystkich zabijamy. Dawaj atak Hana, nie? Który to jest? To jest Ruinous, czyli to jest ten, który daje chyba e, różyczki. Także spoko, dawaj róże. Tylko gdzie mój dżungler? Ty mój... Kurna, mój dżungler, halo! On to sksuje, pa. Dobra, nie sksuł. Tylko róże musimy brać, chłopaki. Zgarniamy róże. No oni nie wiedzą, jak się gra, oni first time'ują atak Hana. Goście nie wiedzą, co się dzieje. Dobra, no ja tutaj z tobą podejdę, jak chcesz. O kurna, kolejne róże? Mamy <laughs> ile tych róż? siedemdziesiąt prawie. Jesteśmy bogaci.
Nie zdążyłem go złapać, kurcze pieczone, a już był mój, już był mój, ale tier dwójka, tier dwójka jak zawsze na propsie. Ty tam sobie, nie wiem, stary, świruj. Dobra, no strollowałeś na potęgę. Będę z tą szczery. Tylko uratuj mnie, Aurelionie, uratuj mnie, proszę. Dzięki. Odstraszył ich, to, to jest respektowalne. Ja cofam się, mam dwa tysiące dwieście golda, także dosyć sporo, a chcemy jednak się bić o tego soula. Biorę to, biorę to, dużo adeków kupiłem i tepnę na mida. Tepnę tak już asertywnie, nie? O kurde, no właśnie o tym mówię, ty, cały mój team zmarł. Co ty, młoda, chodź tu. Czemu uciekasz, powiedz mi. Chciałaś się bić, to się bij. Kurna, szwa uciekła mi, no. Nie no, kurde, nikt nie umarł, jestem takim powolnym klocem, nie? Taki powolny ten Sett. Nie mogę do nich dobiec, a ona ma swiftnessy. Nie wiem, czemu Thresh chce, chce się z nią bić, ale niech się bije. Powodzenia tak zwane życzę. O, nawet ją zabił. W sensie Aurelion ją zabił, ale Thresh przyczynił się do tego znacznie. Każdego Drake'a nie zgarnęliśmy, nie? Jak dla mnie on był wysunięty na tacy, plus Samira intuje trochę, mam wrażenie. Ona mogłaby chodzić pięć na pięć z nami i zabijać każdego. Woli na takie jeden versus trzy akcje chodzić. Na bocie, na to, nawet jeden na jeden z Joną, ona dosyć przegrywa mocno. Ale dobra, no ja mam tysiąc dwieście do infinitki. Po infinitce jakieś peny, ponieważ mają armorów sporo już. Ten ma armorów no ze sto pięćdziesiąt, ten dżungler też już składa jakiegoś Randuina. Ile ona ma? No ona ma sto pięćdziesiąt armora. Trafiłem w sedno. Pytanie, czy ja z nią wygrywam w melle? Mam dwa levele do przodu od niej. I tu nawet nie ma. Dobra, no to jak jej nie ma, no to muszę się zaopiekować samemu wave'em. Ona pewnie się cofa, no właśnie. Iść robić po drugiej stronie mapy y, dymy. No, ja tam nie mam co szukać do końca, więc zostanę na tym topie, dopuszuję do końca. Chciałbym tutaj przy okazji nie umrzeć i może zgarnąć jakieś jungle campy. Dobra, no ja jestem martwy. Jestem martwy, niestety jeden versus trzy, nie mam za dużo do roboty. Nie mam na to counter playu, mimo że bym chciał. Ale też nie biję za dużo, bo oni wszyscy złożyli bardzo dużo armora. I no wiadomo, no po takim early game'ie, gdzie byłem skampiony na potęgę, też nie jestem tak bardzo do przodu, jakbym chciał mieć. Chciał być. Powinienem już mieć trzy itemy, szczerze mówiąc. Ale no, moja drużyna chociaż jest do przodu, nie? Więc nie będę narzekał. Ten gościu nie żyje. Ja nie mam tepa nawet jak wstanę, więc jestem, jestem zmuszony oglądać, co się stanie, to się stanie. Samira coś tam czyści. Chyba Barona powinniśmy iść robić, co? Ja tam biegnę. Biegnę na Barona. Czyż oni nie poradzą sobie w trójkę? Kurna, poradzicie sobie, chłopaki, ja idę na wave'a. Potrzebuję dofarmić do itema. Powodzenia, powodzenia. Mam czterysta golda, ile daje Baron? trzysta? trzysta, no to brakuje mi nadal... A nie, czekaj, to ja mam na Barona. To ja mam idealnie na Barona. <laughs> Na Infinitkę znaczy się. Na Barona, co ja gadam? Także cofamy. Mam na Infinitkę i teraz pójdę w jakieś peny, nie? Peny. Najlepiej...
No Lord Dominik chyba najlepszy. Ta, Lord Dominik najlepszy, daje mi najwięcej penów. Najwięcej penów i jest najtańszy, nie? Chyba że w sumie anty, antyheal by się przydał? No sam nie wiem, no antyheal dobry na nich teoretycznie, mają bardzo dużo leczenia. Leczenia mają mm, co niemiara, a te pięć procent mnie aż tak bardzo nie zbawi. Tylko czy ja też gram na healing? Jak gościa nie zone-shotuje na cztery autoataki, to i tak jest koniec. A tego z Randuinem na pewno nie zone-shotuję. Hmm. No nie wiem, no nie wiem. Wiem, że postoję tutaj, pobufuję te klipy, żeby ciężko im się farmiło. Drake wstaje za czternaście sekund, to też jest fakt. Okej, dostał niezłą bombę. O kurna, ty. Troszeczkę, troszeczkę poddymiłem, musisz... <laughs> Inaczej to w głowie wyglądało, ale damage mam ogromny, nie? Damage mam ogromny, ale trochę inaczej w głowie sobie wyobrażałem tego fighta, nie będę kłamał. Ale dobra, zrobiłem spory zamęt, może być, może być. Te różyczki wydają się mega silne też, nie? Mamy tysiąc osiemset róż, przepraszam, tysiąc osiemset expa z tych róż, e, a to jest dosłownie cały level. Ja zaraz mam siedemnasty, jestem tak do przodu w levelach, że to jest niesamowite. I to nie, nie że tylko ja, tylko cały mój team, nie? Każdy dostaje tyle z tych róż tego expa, chyba że to się dzieli, ale nie wydaje mi się. To tysiąc osiemset dla każdego, każdy level więcej ma po prostu. O kurna. Teleportować? Dobra, tepnę, kończymy. Lecimy na koniec. Um, dobra, siema. <laughs> Ten nowy teleport jest taki dziwny. A możemy kończyć, ja multa za trzy sekundy, za sekundkę. Dawaj, hitujemy to. Co się boisz? Wyjaśniamy cię. Wyjaśniamy czereśniaków dwadzieścia cztery na siedem. Całą grę byłem kampiony, nie? Teraz trzeba się odwdzięczyć, robimy dubla. Tego też? Dawaj, tego też. Kurde. Dobra, git, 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 zasłużył sobie. Dawaj jeszcze jednego, zabijamy. No hukuj, hukuj! No hukuj, halo! Kurna, czemu on nie hukuje, no? Przecież to był free kill, zaufaj mi.